No okej. Dzisiaj wstaliśmy troszeczkę późno, później. Ee, po tej bieganinie, po tym krzątaninie. No, przyszło troszeczkę zmęczenia, także sobie pospaliśmy. Bo sen to dobre lekarstwo na wszystko. Jak wiemy, teraz idziemy sobie coś e, zjeść. E, szukamy tu miejsca. Tak. Już byliśmy tutaj, także wiemy co. I tutaj sobie zaraz urządzimy śniadanko. Okej. W takim, w takim przybytku. A u nas następują zmiany. Jesteśmy teraz na stacji e, Siam. Bo my zmieniamy miejsce. Oczywiście ta pani usiedzieć nie może. Także jedziemy na inną lokację. Zobaczymy, co nam za... zafundowała.
Nic specjalnego.
Nic specjalnego. Zobaczymy, co to będzie. No i co żeś pani narobiła?
Masakra. Na bookingu.
A tak, a tak miało być pięknie.
Na bookingu był piękny apartament. I, i, i wszystko była i kuchnia wyposażona. No, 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 no pięknie.
To miód, miód i orzeszki.
Wchodzimy i tylko weszliśmy.
Nie ma, tu nie ma praktycznie nic.
Nic.
Nie ma, nie ma kuchni, to co było yy, w ofercie.
To, co mieliśmy tam.
Nie było bas, nie ma basenu, nie ma...
Basen nieczynny, bo nie mają klientów, więc nie będą utrzymywać basenu. Dobrze, że jeszcze lodówka y, działa. Y, To, to jest nasza klimatyzacja, pilot od klimatyzacji.
Tak. Ogólnie jak weszliśmy tutaj, Natalia dostała takiego szału. Mieliśmy być cztery dni, bo zapowiadało się dobrze. Także Natalia znalazła, i to jest niedaleko Asok, yy, znalazła tą lokację. No i co? I po pierwszych trzydziestu sekundach odpaliła się i na dół poszła i zrobiła awanturę. Zostajemy tylko jedną noc, no bo musimy znaleźć coś innego.
Coś nowego, dokładnie.
Ale to też jest jedna z nauczek. Pamiętajcie jedno, jak lądujecie w rejonie od Nana do Asok, kto wie, to wie. So, Cowboys, Cowboy Soi, Soi.
Tam dalej. Suku, ogólnie Sukhumvit.
Kto wie, to wie. No tutaj to już są rejony hoteli, które swoją świetność miały czas jakiś temu.
Mm. <laughs> Nie wiem, w którym roku.
No, czas jakiś temu. I to były słynne hotele, gdzie się przyjeżdżało na, na balety.
Mm.
Tu niedaleko jest Parę miejsc, gdzie moż-, można się dobrze zabawić, no i tak po prostu to, to funkcjonowało. No,
No ale ja miałam tylko jeden punkt, parki, bo są piękne parki tutaj, y, jeden jest świeżo wybudowany, więc mówię, a koło parku będzie, mówię, to będziemy mieć na wieczorne romantyczne spacery.
w naszym, tak. No tak.
Przykro mi bardzo, park nie jest aż tak dla mnie ważny, tylko ważna jest czystość i, i komfort. No, to przecież te szafy to wyglądają jak obrzygane. Bardzo przepraszam za, <laughs> za słownictwo, ale to po prostu wygląda strasznie.
Znaczy no ogólnie, ogólnie zostajemy tylko jedną noc, będziemy szukać coś nowego, a, no, a tutaj, a tutaj po prostu stąd będziemy robić ewakuację.
Tak. Zaraz zaczynam szukać. Mm.
Także też jak będziecie szukać jakiejś lokacji, yy,
Bez... Dokładnie.
ja zazwyczaj, gdy Natalia szuka jakiś hotel czy coś, szukam na internecie i widzę, jeżeli hotel ma yy, odtworzenia z YouTube'a pięć, sześć, jedenaście lat temu, wiem doskonale, że ten hotel już lata świetności miał dużo wcześniej i trzeba szukać jakichś nowszych.
Tak.
Jak nie ma nowszych, to już znaczy się, że nikt nie przychodzi, nikt nie nagrywa, bo nie ma nic atrakcyjnego. To też jest taka... Yy, sam wynalazłem ten patent i, i właśnie prze, przez ten. A Natalia wczoraj po prostu tak yy, z racji tego, że my rano, wieczorem, wszędzie gdzieś się przemieszczaliśmy, nie było...
Szybko, szybko, tak. I nie mamy czasu na szukanie normalnie.
Teraz już się uspokajamy, bo to ta bieganina nasza po Bangkoku to też tutaj yy, człowieka może wykończyć. To jest upał, ciepło, zimno. Natalia się yy, zaziębiła, bo
Ja już prawie, prawie wyzdrowiałam z nerwów.
tak, no wchodzi, wchodzimy, yy, wychodzimy na zewnątrz, gdzie jest bardzo gorąco, wchodzimy do centrum handlowego, wychodzimy znowu na gorąco, siadamy do metra, gdzie jest klimatyzacja odkręcona na, na maksa, no po prostu i, i musimy troszeczkę slow down. Już powinniśmy być nad oceanem, a my jesteśmy jeszcze w Bangkoku.
<laughs> Jak się wścieknę, to pojedziemy jutro. Bo to tak może być.
Liczę na to. Liczę na to. Także no zobaczymy, może, może, się, może się Bangkok skróci szybciej, bo my i tak czy tak wrócimy do Bangkoku, tak jak wspomniałem, no bo będziemy odwiedzać, spotykać się z rodziną, no to, to nie ma...
<laughs> Liczę. No do Bangkoku wrócimy, więc z rodziną, więc w sumie nie zależy nam na tym, żeby tutaj naprawdę siedzieć. Chciałam, chciałam, ja jestem taka czasami łakoma, że chciałam jak najwięcej pokazać i w ogóle, ale wiecie co, to nie jest warte w ogóle tych, tej ceny, te, tego wszystkiego.
No i wam pokażę tylko, no słuchajcie, my mamy tutaj taki apartamencik z tego czasu, widzicie, tutaj jest kolejny, który tak samo lata świetności i ten, i ten miał czas jakiś temu.
Możliwe, że sobie jutro odpuścimy.
U góry tutaj powinniśmy mieć basen, ale no niestety nie działa. Widzicie, jak to wygląda w tej chwili. A z tej strony mamy trzy Takie wieże wywalone.
A tak te, no, trzy, trzy te.
Trzy wielkie wieże i tam jest kolejne rezydencje, które są nowoczesne. Prawie się wstrzeliliśmy.
Bardzo blisko było.
<laughs> Było bardzo blisko.
Ty, ale zaraz zobaczę, czy, co tam mamy.
No bo to są apartamentowce. Kiedyś Natalia też nas wywiozła.
Ale my często w takich apartamentowcach siedzieliśmy wysokich.
No właśnie, bo ja liczę, ja, słuchajcie, jak ja wchodziłem w tą uliczkę tutaj, spojrzałem, mówię, no to sobie posiedzimy, bo swego czasu pamiętam na pięćdziesiątym chyba trzecim piętrze leżeliśmy na zewnątrz, było ok. No ale niestety,
Ale ta pani już chyba nie wynajmuje, bo chciałam do niej wrócić, ale nie wynajmuje już apartamentu.
no nic, w każdym razie będziemy zmieniać. Ok. Yy, zwracajcie uwagę na to, jak w Bangkoku i w jakiej lokacji, yy, bo jest taki dystrykt, jak nie wiem, ja to nazywam yy, Sukhumvit, czyli on się ciągnie aż tam spod Siam, tutaj się pociągnie aż pod Asok, yy, Nana, Asok, tutaj aż te, te całe rejony. I to były kiedyś takie no baletowe yy, rejony. Część osób lubi, ale no, po, no, można trafić na takie coś i wtedy jest zaskoczenie. Jak się baluje, no to
Ten apartament, co teraz mieliśmy, był dobry, nie?
to wchodzisz tutaj. No, fajnie było, tylko my chcieliśmy po prostu coś zmienić, no ale no tak wyszło.
Jest okej.
Okej.
No nic.
Działamy dalej. Eee, dookoła wszędzie drapacze chmur, eee, a my jesteśmy w tym naszym e, nieszczęsnym pokoiku. Eee, ciach. W nieszczęsnym pokoiku, bo no właśnie jesteśmy już na wylocie.
Siema!
Już na wylocie. Yy...
Tak się wściekłam, że postanowiliśmy po prostu jechać szybciej do przyjaciół. Już jest afera na, na wyspie.
Tak, tak.
E, tak, i tylko jedna osoba o tym wiedziała, już wszyscy wiedzą oczywiście.
No, wyspa mała, także wszystko będzie śmiesznie, a, ale no, chodzi po prostu o to, że yy, stary tutaj na starym patencie chcieli polecieć, zrobili zdjęcia, które są no, piękne apartamentów nowych i tak dalej, a to wszystko wygląda już jakby po prostu...
<laughs> Ale zobaczycie, będzie śmiesznie. Pięknych apartamentów, no. Ale w większości się nigdy nie, nie zawiedliśmy. Jak widziałam, o fajne zdjęcia, dobra, to jedziemy.
No nie, nie, nie.
I sprawdzaliśmy, okej, były jakieś tam delikatne mankamenty, ale nie było się czego czepiać. Tu, tu jest tak, łóżko rozwalone, podłoga rozwalona. Najładniejsza to jest tylko łazienka tutaj.
No macie, macie taką podłogę.
<laughs>
Łazienka się nadaje. Liczyliśmy na basen, że będziemy mogli sobie pływać, bo basen jest u góry na dachu.
Łazienka jest...
Był, był, bo już nie jest czynny. No, no bo oni przestali dbać o to i mówią, że gości nie ma. No to, to jak...
A, a cały hotel gości jest.
No a goście, goście przychodzą i po prostu też nie wiem o co to, no po prostu nie wiem.
To ja nie rozumiem. Wiesz, tanim kosztem po prostu opierdzielać takie pokoje.
No nieważne.
No nieważne.
My już jesteśmy spakowani. Natalia ostatni raz przegląda yy, bo, bo materiał, yy, bo musimy Właśnie, część osób mówi, bo coś tam jest niedopieszczone i tak dalej.
Materiał.
Zrozumcie jedno, my się przemieszczamy, musimy znaleźć internet dobry.
Nie mamy czasu.
Nie wszędzie jest dobry internet, no po prostu nie wszędzie mamy na to czas, bo musimy się przemieszczać. Także miejcie trochę wyrozumiałości na, niedes- nie, na niedoskonałości, no po prostu, no. To nie jest studio Warner Bros. Czy, czy jakieś tam inne, no wiadomo. Zresztą my z tego słyniemy. Ze słownictwa i tak dalej, z paru różnych rzeczy. No to, to, to tak, wyluz, wyluzujcie trochę, no miejcie trochę wyrozumiałości.
No, wyluz... trzeba wyluzować. Trzeba wyluzować. Baw... Bawcie się razem z nami, bo my się bawimy jak dzieci w Bangkoku. Ja to się cieszę, jak mówię.
Tak, ktoś mówi, bo my tacy podekscytowani, no nie było nas dużo czasu, a tutaj mamy możliwość, wykorzystujemy ten czas, zanim wrócimy do domu, no. Kto się nie cieszy na wakacjach? No leżycie jak dzbany, no nie, no cieszyć się z każdej najdziwniejszej rzeczy. No wczoraj po prostu spotkaliśmy kolejnych Polaków, którzy przyszli, można to zjeść, czy nie można?
Dawaj, jedz, jedz, jedz.
Należy to, należy to jeść. Jedzcie, próbujcie, tak.
I rozmawialiśmy o Kambodży, rozmawialiśmy o Tajlandii i o innych rzeczach.
Dokładnie. Młodzi ludzie, młodzi ludzie właśnie ta, tak.
I młodzi ludzie już myślący o wyjeździe z Polski, więc e, możliwe, że niedługo będziemy mieć kolejnych Polaków <laughs> w Kambodży.
No, no tak, no w, w, w każdym razie my już jesteśmy w blokach, już się ubieramy, na, rano śniadanie, już się przenosimy na kolejną wyspę, yy, ale zostańcie z nami, zobaczycie.
Więc o.
No i dobrze, opuszczamy już e, przybytek, bo to hotelem nie idzie na... Tak, spójrzcie tam do przodu, jaki smog. Już się trzęsie tuk-tukowiec. Dobra. A my w drugą stronę. Morning, morning. No i tutaj macie najlepsze hotele. A my sobie weszliśmy do takiej knajpki. Proszę bardzo, to jest prowadzona przez rodzinę prawdopodobnie z Chin, bo oni tak tutaj sobą. No i proszę. I bardzo tanio sobie można zjeść. Zobaczymy, co nam przyrządzą. O, dla mnie soda. Miała być woda, ale niech będzie soda.
No podzielimy się.
Będę jak Adam sodować się. Adam sodowy. <laughs>
Sodowy Adam.
No troszeczkę nas zaskoczyło, bo yy, śniadanie, a pan nam zaproponował. Yy, proszę bardzo, od razu wyłapaliśmy. Kapon krab.
Mm.
Wyłapaliśmy od razu żeberka. <laughs>
Niezłe keto na początek.
No, no to keto jak cholera tutaj zaraz poszło. Pan mówi, bardzo polecam na śniadanie. No to jak...
Nie, on ma tylko to w sobotę i w niedzielę.
No tak, tak, ale, ale chodzi o to, że na śniadanie polecam. No to dawaj, będziemy, będziemy strong. No to dobra.
No powiem wam, takie miejsce otoczone tutaj hotelami, a to taka zwykła, zwykły shop house. Tutaj sobie pozwoliliśmy zjeść śniadanie, no po prostu miazga. Bardzo mili Państwo. Aha, bo to jest jeszcze chińska. No tak, to czyli mieliśmy dobrze. Chińska restauracja. Kapun, bye. Także bardzo mili Państwo. Słuchajcie, na śniadanie yy, żeberka.
Ale mistrzostwo świata.
Normalnie prawie jak Reksio wylizaliśmy tą yy, miseczki.
O, mistrzostwo świata.
Super. No coś nowego. No dobrze, no to my sobie tutaj chwileczkę spędziliśmy, yy, wypiliśmy kawkę yy, w Terminal dwadzieścia jeden, tam z tyłu się znajduje.
Masz kartę?
Mam kartę, ok. A my teraz spadamy już w kierunku lotniska, bo naszym celem jest właśnie, żeby się tam dostać do autobusów. I co? No chwilę porozmawialiśmy sobie z Marcinem, bo mamy cały czas kontakt, bo tutaj część osób się ma, część osób się martwi, że Marcin osamotniony i tak dalej. Mamy cały czas kontakt z nim i on ma kontakt z nami.
I nie mówi, że tęskni.
Tęskni, ale nie mów.
<laughs> Albo nie, nie daje nam poznać, że tęskni.
Tęskni, ale nie mów. Tak, nie. My przez sklep. My przez sklep. Yy, mamy kontakt też z innymi osobami yy, z, z Siem Reap. Yy, także no, wszystko jest pod kontrolą. Oglądają, zachęcają do yy, zwiedzania, podróżowania. No, także nie ma jakichś tam innych rzeczy. Jesteśmy po prostu troszeczkę w innym miejscu.
E, jak ktoś mówi, że to jest las betonowy i w ogóle, może i jest. Ale jak ktoś przyjedzie tutaj pierwszy raz, drugi i w ogóle, Bangkok wciąga, zaraża i każdy wraca w to samo miejsce.
Dokładnie.
Yy, więc zachęcamy, zachęcamy zaczynać podróż od, od Bangkoku, no.
Znaczy no Bangkok, Bangkok to jest miasto specyficzne, jest miasto turystyczne, ma wiele atrakcji yy, zakupowych, wiele atrakcji yy, kulinarnych, także no i to jest taki yy, dobry punkt, żeby wystartować sobie w podróżowanie po Azji.
<laughs> Mekka zakupowa.
Okej, a my już czekamy tylko, żeby sobie tutaj Ruszyć w kierunku lotniska. A, y, a propos ćwiczenia, no to nasz dzisiejszy trening to jest po prostu bieganie z plecakami w tych temperaturach. Pocimy się, biegamy w prawo, w lewo. Właśnie się okazało, że pomyliliśmy stronę, żeby dojechać do lotniska, także musieliśmy przebiec na drugą stronę, ale spójrzcie a propos treningu. Tutaj jest piękna siłownia. Tam jest klasyka na dole, tam są hale, wiadomo, to tak jak na każdej siłowni. Ale tutaj macie na górze kolejną część. Tutaj jest taka bardziej crossfitowa. Pan sobie tam ćwiczy. Czasami się zdarza, że tu kilka osób na raz, także dają czadu. No bym musiał kiedyś spróbować sobie na tej siłowni. O, ta siłownia się ciągniesz tam do dołu i z powrotem właśnie tutaj na górę. Taka na Asok legendarna. Udało nam się dostać do autobusu. Autobus, który już będzie nas wiózł do Pattaya. Natalia się usadawia. Chaos totalny, bo stoją dwa autobusy na Pattaję i teraz część ludzi była źle pokierowana. Siadali u nas. Okazało się, że miejsca są w autobusie obok. A panowie, e, Tajowie mają podobną jak e, Khmerzy. On nie powie, że czegoś nie wie, nie rozumie, bo straci jakby twarz. No to on palnie po prostu, co mu tam ślina na język przyniesie. No i tak nas pokierowali. No ale całe szczęście my akurat jesteśmy w dobrym, a grupa Chińczyków musiała się stąd ewakuować z walizami, ze wszystkim, bo to nie wiadomo. Także się wycofywali. E, ten. No najważniejsze, jedziemy, ruszamy przed siebie.
O, mamy tajski boks.
Tak. A my mamy właśnie, o, na pokładzie tajski boks będzie.
Pięknie.
Tyry. No i dobrze. E, jak zawsze chaos w takich miejscach. E, jesteśmy w mieście, którego nie lubimy. Jest to Pattaya.
Nie lubimy. <laughs> Nie lubimy.
Nie lubimy.
O, jest pierwszy pan.
Eee, tak.
Ale potrzebujemy tu.
Także za chwilę będziemy sobie zna- e, musieli znaleźć środek transportu, żeby się przedostać do portu. E, bo no, nie zatrzymujemy się w Pattayi, także tutaj najdłużej, jeśli ja dobrze pamiętam, to w Pattayi spędziliśmy jednorazowo cztery godziny. To był maks. I dziękuję.
Dobra. To są rzeczy niewyobrażalne, co się dzieją w Azji, ale można. Znaczy, nie wolno, ale jak się bardzo chce, to można. I, i z bagażami. Także jedziemy.
Ja dziękuję.
Szalone miasto, no po prostu. W ogóle,
Pierwszy raz tak jedziemy. W życiu.
w ogóle nie mamy tam. Ale pyrka. Pyrkosz, pyrkosz. No i dobrze. Dowiózł nas szczęśliwie. Eee, teraz wam powiem tak. My będziemy się przedostawać na, na wyspę Koh Larn. Jesteśmy tutaj, e,
Pier trzy.
jesteśmy tutaj na e, przystani. E, mówią, że Pattaya to jest ruskie miasto. No nie do końca, bo to jest język ukraiński również tutaj jest bardzo powszechny.
Dużo Chińczyków jest.
Znaczy Chińczyków, ale ogólnie język rosyjski, ukraiński tutaj jest słyszany wszędzie. I no, sytuacja życiowa ich zmusiła do tego, że muszą razem ze sobą tutaj koegzystować. Cichutko, bo jak zaczną coś fukać, to natychmiast dostają deport. A, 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 a Tają, dopóki wydają tutaj pieniądze, to wszystko pasuje. Także chociaż zmieniają się przepisy, to wiemy o tym, że przepisy się zmieniają i podatkowe i tak dalej. Wszystko przez ten nalot yy, Rosjan głównie. No dobra, to my do łodzi. No, przed chwilą tą łodzią yy, albo z tej łodzi wysypali się, bo to nie, nie idzie na, inaczej nazwać, stado y, Iwanów ze swoimi, ja pier...
Piąty chyba. Patrz, następny przypływ.
Tam płynie już z tyłu następny, napruci jak szpagaty, no to bo to inaczej nie można.
Dzieci trzeźwe.
Tylko dzieci były trzeźwe, to, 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 ale normalnie nawalenie jak i wychodzą, oczywiście jeden musiał sprawdzić, to zaraz zleciał z tych, zaraz zleciał z tych schodów, ups, iPhone już nie działa. I spójrzcie, obok są Chińczycy, jest ich mnóstwo. Po prostu wycieczka za wycieczką, wszystko się udaje. Masę tych ludzi, zupełnie inna kultura. No to, to po prostu zwierzęta, no ja pierdzielę. Masakra. Eee, A to całe szczęście, że to, to wszystko wyjeżdża z, z wyspy i mam nadzieję, że już się tam nie pojawi. Chociaż ciężko to określić, no ale...
E, nie, już nie pojawią. Weekend, koniec weekendu.
No tak, weekend się kończy.
Na weekend się tak zjeżdżają strasznie.
Weekend się kończy, tak jest. A... Albo dobra, nie będę komentować, bo...
No, no.
Nie, nie. A, a my tak sobie siedzimy, czekamy na yy, rejs na wyspę Koh Larn i cały czas się zastanawiamy, gdzie te tłumy Chińczyków yy, płyną, bo oni wszyscy, wszyscy, wszyscy właśnie startują na te łodzie i odpływają.
No przecież nie na wyspę.
No i stwierdziliśmy, że no ale na wyspę gdzie? Do, do czego? Przecież tam, tam nie ma nawet tyle miejsca, żeby, żeby gdziekolwiek się tam dostać.
Bez szans.
No i cały czas
A my tam Luken Kuken na Lewika, a tam kasyna pływające.
i nagle, nagle się okazuje, że tu przypłynęły to, co kolorowe się podpaliło wszystko. To są wszystko kasyna. I tam w oddali też wszystko kasyna. Chińczycy przepływają tam na gambling.
Przepuszczać pieniądze.
Prze-, przepuszczać pieniądze. A my się szybciutko kierujemy do e, naszych przyjaciół, do naszej przyjaciółki biznesu. Proszę bardzo. To jest pizzeria. E, właścicielką jest Pi, nasza przyjaciółka. I ona to prowadzi. Jest! Są. Pizza Koh Larn. Jest! Okej, idę się witać, idę się witać. No i okej. Pierwszy poranek na wyspie Koh Larn.
Bardzo miły, sympatyczny.
Tak, my miesz-, zamieszkaliśmy u e, mamy.
Naszej przyjaciółki Marty.
Tak, ona ma tutaj e, taki...
Staying home. Staying home na wyspie.
Tak, to są po prostu mają po-, pokój. E, no wi-, widzicie, bardzo, bardzo podobne to jest do stylu takiego u nas góralskiego, albo ja takie coś właśnie spotykałem w Borach Tucholskich, e, w leśniczówkach.
W drewnianym domu, ale czy u nas w górach takie podobne są, nie? No.
Boazeria taka i no taki typowo, typowo tajski dom.
Fajnie.
E, sobie siedzimy, e, w tej chwili tu, robimy plany. Aha, no już nam się pojawił motor, bo już dostaliśmy motor. E, także robimy plany. Pierwsza kawka już przyjecha-, przyszła.
Mhm.
Co będziemy dzisiaj robić? Żadnych takich, e, ekstrem. Pojedziemy po prostu zobaczyć, jak po pięciu latach zmieniła się wyspa. E, co za zmiany nastąpiły. Rozmawialiśmy tutaj z naszymi, e, przyjaciółmi, e, przyjaciółmi z, z wyspy i mówili, że masę domów się pobudowało, nowe, e, wille, nowe... E,
Będzie można więcej po prostu znaleźć <clears throat> lokalizacji, żeby posiedzieć sobie na wyspie dłużej, nie?
no tak.
Bo wcześniej było tak średnio.
Dokładnie.
Nie?
Znaczy, no inaczej.
Średnio z, z, z hotelami.
Gdzie my jesteśmy? Według opisów yy, W Wikipedii jest to wyspa Koh Larn, tak się ją wymawia. Różnie się to pisze. Nawet na Wikipedii jest różne formy pis- pisowni, bo chodzi tutaj, że fonetycznie to się mówi Koh Larn, ale pisownia jest y, różnie y, ujmowana. Y, wyspa ma jakieś pięć i pół kilometra kwadratowego. Najwyższy punkt, on się znajduje gdzieś tam, powinniśmy go zobaczyć, tam w tyle. sto osiem metrów nad poziomem morza. Mieszka tutaj stałych mieszkańców około ośmiu tysięcy. I teraz uwaga, teraz nadchodzą fajne cyfry. W high sezonie, który zaczął się już teraz, od piętnastu do dwudziestu tysięcy turystów wpada tutaj dziennie.
Dziennie.
To, co my widzieliśmy wczoraj, ile...
Desant.
To, tak, to jest normalnie taki...
Desant.
Może uda nam się przyjechać tam na, yy, na punkt widokowy i jak w dobrym momencie będziemy, to będzie wyglądało po prostu jak D-Day. Ja pamiętam swego czasu w dwa tysiące dziewiątym, nie, osiemnastym byliśmy ostatni raz, tak?
Tak, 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 było. Tak.
Chyba jakoś tak.
Wtedy zdecydowaliśmy, że wyjeżdżamy.
Że wyjeżdżamy tak z Europy, a, a tu po prostu wyglądało jak D-Day, yy, lądowanie w Normandii. Masa tych łodzi, statków. Co my już widzimy? Dużo rzeczy się tu pozmieniało. Yy, Nadal mają problem ze śmieciami. To był wielki tutaj problem, już kiedy my rozmawialiśmy o tym tutaj z mieszkańcami. Yy, Mają wielki problem, bo Pattaya tylko zabiera, oni tutaj śmieci, czyli turystów przybywa masę, tak jak wspomniałem, ale śmieci nie ubywa. Pattaya się nie zajmuje się, oni zabierają tam parę ton miesięcznie i to jest wszystko z, z, tej, z, z tej wyspy. I tutaj mają z tym wielki problem. Ale nastąpiła zmiana. Wczoraj poszliśmy do seven eleven yy, i nagle dostaję...
Nie ma reklamówek plastikowych.
Tak, i nagle dostaję...
Może są tam gdzieś na marketach jakieś malutkie przy podawaniu jedzenia, ale w sklepach nie ma, już nie ma.
Mhm. Znaczy, wielo, wielokrotnego użytku.
Wycofali to. Tak, wielokrotnego użytku, to jest dobre.
Pozmieniało się, także, także bo to latało tu wszędzie, po prostu było wszędzie.
Tak, tak.
My znajdujemy się tutaj, mieliśmy okazję kiedyś być na uroczystościach, jak wspomniałem, my nie jesteśmy religijni, ale nas tutaj zaprosili swego czasu do tej pagody. Były jakieś uroczystości związane z śmiercią starego króla, który my akurat byliśmy tutaj na miejscu i uczestniczyliśmy z naszymi przyjaciółmi.
Jak zmarł, przed naszym przyjazdem, pamiętasz, pierwszy raz zmarł, yy, jak, tak, pierwszy raz jak przylecieliśmy, to zmarł yy, król i później było yy, tej, rok czasu takiej żałoby.
Tak, tak.
On nie był ani palony, ani po prostu był przechowywany i po roku dopiero był palony.
Tak.
Yy, I, i wtedy ten, yy, wtedy przyjechaliśmy już na tą yy, roczną żałobę. Tutaj nikt przez rok nie śpiewał, nie imprezował, po prostu tak byli w takiej wielkiej żałobie, że
My tutaj nasz e, Znajomy Jesse, Jesse uwielbia muzykę, gra, człowiek no, starszy ode mnie i to tak, tak, i, i po prostu przez rok y, żałoby nie, nie grał i, i tak dalej.
Jesse, nie? Bardzo miły, sympatyczny pan. Ale pamiętasz, na drugi rok zagra, zagrał.
Jak poszli, to po prostu tak, i oni w tajską fajną muzykę, tak, tak, że ten, tak, na gitarach.
Wypiliśmy razem. Fajnie, fajnie było. I wtedy, wtedy popłynęliśmy, pamiętasz, na, na łowienie ryb tam. Lataliśmy.
Będziemy wszystko opowiadać wam po, po kolei, bo tak to, tak, no fajny czas, naprawdę fajny czas tutaj spędziliśmy, a to wszystko dzięki e, naszemu przyjacielowi Maciejowi, który teraz mieszka na Kostaryce.
Ostro.
On nam pokazał w ogóle, gdzie przyjedźcie, zobaczcie, fajna wyspa.
Mieszkał z nami, z nimi, nie?
Mieszkał tutaj też, tak, no spędził tutaj bodajże pff, dwa lata, no jakoś tak tutaj, no.
Dłuższy czas. Coś w tym stylu, no.
Jak, jak przyjechał, nie wiedział, gdzie się usadowić w, w, w Tajlandii, tutaj osiadł, tu osiadł i zasiadł. <laughs> No dobra, nie o tym.
Taka mała wyspa, a można posiedzieć długo.
Tak, nie o tym, tak.
No.
Nie o tym, my już lecimy na śniadanie, także... Aha, no w sumie, bo chyba wypadałoby ten etap y, zakończyć, myślę, odcinkowo. Nie wiem, jak my tutaj będziemy wyglądali, także bardzo dziękujemy za wszystkie komentarze, za stare i nowe subskrypcje, bo widzimy, że nadal rosną.
Tak.
Bardzo dziękujemy. Yy, Nie widzę entuzjazmu w oglądalności tego wszystkiego. No nie wiem, co to ma wpływ. My, myślę, że mróz w Polsce spowodował to, że ludzie chodzą odśnieżać, a nie oglądać YouTube'a. <laughs> Dobrze. Niech wam się darzy.
Buźka. Hej.
Do zobaczenia.
<laughs>